Всем привет!
Witam Was wszystkich.
Сегодня я хочу поразмышлять на одну тему по поводу семьи.
Dzisiaj chcę się zastanowić nad pewnym tematem dotyczącym rodziny.
Написала мне одна моя знакомая, что разводиться собирается.
Napisała do mnie jedna z moich znajomych, że się rozwodzi.
И спрашиваю, почему? И вроде бы ведь недавно поженились, и пару лет прошло.
Idę i pytam dlaczego. Niby niedawno się pobrali i minęło kilka lat, wszystko szło dobrze przed ślubem.
И до свадьбы все было хорошо, и сошлись они на фоне общих политических интересов.
Zgodzili się na tle wspólnej polityki i zainteresowań.
Но вот написала целый список претензий, в результате которых жизнь вроде бы невыносимой стала.
Ale tutaj ona napisała mi całą listę skarg, w wyniku czego, jak jej się wydaje, życie stało się nie do zniesienia.
Я задумалась. У нас по статистике большая часть браков распадается.
Zamyśliłam się.
Люди перестали вообще способны друг с другом уживаться.
Według statystyk większość naszych małżeństw się rozpada.
И хотелось бы поразмышлять на эту тему и рассказать, на мой взгляд, об основных причинах, почему же люди друг с другом не уживаются.
Ludzie już nie są zdolni porozumieć się ze sobą wzajemnie. Chciałabym to przemyśleć i porozmawiać o tym. Przedstawić wam moją opinię na temat głównych powodów, z jakich ludzie się nie dogadują ze sobą.
На первом месте, на мой взгляд, стоит тот факт, что в мире сейчас господствует психология потребительства.
Moim zdaniem pierwsze miejsce zajmuje dziś fakt, że w świecie obecnie dominuje psychologia konsumpcjonizmu.
Люди заполонили мир вещами, станки, роботы, заводы производят все, что необходимо человеку для жизни, включая еду, выращивание скота, вообще все.
Ludzie wypełnili świat przedmiotami, obrabiarki, roboty, fabryki produkują wszystko, co jest potrzebne człowiekowi do życia, łącznie z pożywieniem, hodowlą bydła i tym podobne.
Любую вещь можно заменить, получить взамен ту же и легким довольно способом.
W ogóle każdą rzecz można zastąpić, łatwo ją zamienić.
Люди, проживающие в городах, вообще оторваны большей части от реальной жизни.
Ludzie mieszkający w miastach są na ogół odcięci od prawdziwego życia.
Они еду не производят, и даже многие не понимают, как это делается, сколько это труда требует.
Większość z nich nie produkuje żywności i nawet wielu nie rozumie, jak to się czyni i ile to kosztuje pracy i wymaga trudu.
Так вот, психология потребительства распространилась, естественно, на человеческие отношения.
Tak więc rozpowszechniła się psychologia konsumpcjonizmu.
Человек – существо духовное, в первую очередь, душа, обладает чувствами, эмоциями, системой ценностей.
Naturalnie odbiło się to na stosunkach międzyludzkich. Człowiek jest przede wszystkim istotą duchową, ma też duszę, ma uczucia, emocje, system wartości i ludzie zaczęli dziś traktować siebie wzajemnie jak przedmioty.
А люди стали относиться друг к другу как к вещам. Особенно, например, это проявляется в сфере отношений между мужчиной и женщиной. Женщины еще в силу крайнего феминизма, который сейчас на планете господствует, относятся сейчас к мужчинам вообще как к Деду Морозу, который обязан исполнять их желания.
Szczególnie przejawia się to na przykład na płaszczyźnie relacji między mężczyzną i kobietą. Ponadto kobiety, będąc pod wpływem skrajnego feminizmu, który teraz dominuje na naszej planecie, ogólnie traktują mężczyzn jak świętego Mikołaja, który ma obowiązek spełniać ich pragnienia.
Так вот, люди – это не вещи, им нельзя так легко относиться. Легко едва ими и выбрасывать как что-то, если сломалось.
A przecież ludzie nie są rzeczami i nie należy tak swobodnie ich traktować, że łatwo ich uzyskać i łatwo wyrzucić, jeśli coś się nagle w ich związku popsuło.
Отношения – это такая вещь, которую надо строить. Это то, над чем надо трудиться, так же, как и во всех сферах человеческой деятельности. Чтобы что-то создать, для этого надо приложить довольно много усилий.
Relacje to coś takiego, co trzeba budować, nad czym musicie popracować tak samo jak we wszystkich innych sferach ludzkiej działalności.
Чтобы вырастить еду, надо приложить много усилий. Чтобы сделать какое-то изделие, например, да любое, стрижку, диван,
Aby coś stworzyć, trzeba włożyć sporo wysiłku. W uprawę żywności trzeba włożyć wiele wysiłku.
тарелку, чашку, Все требует довольно кропотливого труда.
Podobnie jeśli chcemy wykonać jakiś produkt, na przykład sofę, skrzypce, talerz, filiżanki, wszystko to wymaga pewnej dozy wysiłku.
И отношения – это такая же вещь, которая требует кропотливого труда. Построить семью – это значит приложить труд и усилия по ее созданию.
Relacje wzajemne również wymagają żmudnej pracy, to znaczy trzeba popracować, żeby zbudować rodzinę, włożyć pracę i wysiłek, aby ją stworzyć.
Если что-то ломается, раньше вещи чинили, сейчас привыкли выбрасывать. И это целая проблема, потому что, во-первых, планета завалена хламом, которым страдают в первую очередь сами же люди, и животные, и природа, естественно.
A dziś, jeśli coś się psuje, to dawniej się rzeczy naprawiało, a teraz można je wyrzucić i to jest problem, ponieważ po pierwsze nasza planeta jest zasypana śmieciami, w wyniku których cierpią przede wszystkim sami ludzie, zwierzęta i przyroda.
Но и вот это отношение потребительское полностью пропитало все сферы человеческой жизни, всю его психику.
No i w sposób naturalny taka postawa konsumpcyjna całkowicie przeniknęła wszystkie sfery ludzkiego życia, do całej jego psychiki.
Считают, что можно легко связать жизнь с человеком, наплодить детей и также бросить его легко. Это просто катастрофа на самом деле.
Ludzie dziś myślą sobie, że można się łatwo związać z człowiekiem, napłodzić dzieci i tak samo lekko się go pozbyć.
Люди перестали относиться друг к другу как к нечто сокровенному, как дружескому, душевному.
To tak naprawdę jest po prostu katastrofa.
И сейчас легко заменить все роботами, резиновыми людьми, чем угодно.
Ludzie przestali dostrzegać w sobie jakąś głębię, mieć do siebie przyjazny i szczery stosunek.
Так вот, для того, чтобы иметь крепкие отношения, над ними надо трудиться, надо работать над ними.
Teraz łatwo jest zastępować wszystko robotami, silikonem, czymkolwiek. Aby mieć dobre relacje, to trzeba ciężko nad nimi popracować, a większość ludzi przestała być do tego zdolna.
А на это большинство людей перестали быть способны. Тем более, что в последнее время нам постоянно внушают мысль о том, что людей скоро заменят роботы во всех сферах жизни.
Tym bardziej, że ostatnimi czasy stale nam się wpaja tę myśl, że wkrótce ludzi niemal w każdej dziedzinie życia zastąpią roboty, z wyjątkiem na przykład konserwacji tych robotów.
Ну, за исключением обслуживания тех же роботов. И вот эта мысль, которая внедряется постоянно в голову людей, она и служит тем основным аргументом, что семья, она перестает существовать для человека как нечто дорогое, нечто то, что сближает его с другими людьми, дает ему радость общения, любви, понимания и любовь.
No i ten pomysł, który jest stale wciskany w głowy ludzi, służy jako główny argument, że dla człowieka rodzina przestaje istnieć jako coś drogiego, coś takiego, co go zbliża do innych ludzi, daje mu radość komunikacji, miłość, zrozumienie, przyjaźń, a to jest moim zdaniem najważniejsza rzecz w człowieku. Bo wszystko inne to są bzdury, to są rzeczy, na które łatwo można zarobić, one się łatwo psują, gniją, rozpadają się.
А это, на мой взгляд, самое главное, что есть в человеке. Потому что все остальное – это ерунда. Вещи, они легко наживаются, легко портятся, гниют.
To nie jest to, do czego trzeba lgnąć.
Это не то, за что надо цепляться.
Zatem niezdolność do utrzymania długotrwałej relacji związana jest w pierwszej kolejności z psychologią konsumpcjonizmu, której musimy się pozbyć.
Поэтому неспособность поддерживать длительные отношения связана именно в первую очередь с психологией потребительства, от которой надо избавляться, иначе получается, что мы рубим сук, на котором сидим.
W przeciwnym razie okaże się, że piłujemy gałąź, na której siedzimy, czyli to, co jest w nas najcenniejsze, nasze człowieczeństwo, uduchowienie, a przede wszystkim miłość.
То самое ценное, что есть в нас, человечность, душевность, дух, любовь в первую очередь, она уходит куда-то в забытую историю, заменяя это
Ona odchodzi gdzieś do historycznej, bajkowej przeszłości. Zamiast niej mamy dziś robotyzację, materializm, merkantylizm.
роботизацией, вещизмом, меркантилизмом.
To jest pierwsza kwestia, na którą chciałabym dziś zwrócić uwagę.
Вот это первый пункт, который я хотела бы озвучить сегодня.
Ciąg dalszy nastąpi.
Продолжение следует. Всего доброго.
Powodzenia!
В следующий раз поговорим об остальных аспектах семейной жизни.
Następnym razem porozmawiamy o innych aspektach życia rodzinnego.